Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a oto pierwszy odcinek nowej serii, w której będę wam prezentował różnorakie modyfikacje do gry GTA 5. W tym filmie mam dla was dość niewielkiego moda i sprawią, że gdy osiągniecie powiedzmy 5 gwiazdek przestępczości, no to wtedy będziecie mieli do czynienia z wojskiem. Będziecie mieli okazję powalczyć z helikopterami wojskowymi, z samolotami, jeepami, czołgami, no i ogólnie z żołnierzami. Wydaje mi się, że ta modyfikacja jest dość ciekawa i dodaje po prostu więcej akcji do naszej gry, że się tak wyrażę. Co by tutaj więcej mówić o takim modzie? Wydaje mi się, że to by było na tyle. Tak więc jeśli taka seria wam się podoba i chcecie więcej filmów o modach do GTA 5, no to zostawcie komentarz i łapki w górę. Tak więc do usłyszenia, cześć.